Witamy na kanale TraviGarage i słuchajcie, zostawcie subskrypcję na tym kanale, ponieważ jak wbijemy 90 tysięcy subskrypcji, to jedna osoba z Was przyjedzie do nas na live'a i przejedzie się tym bizonem. A teraz zobaczcie, jak działa już fantastyczna hydraulika od firmy Argo Hytos, zamontowana w naszym bizonie i jak działa niesamowite rozwiązanie rozkładania rury hydraulicznej, które wymyślił Rafał, a hydraulikę ogarnął nam Szymon. I teraz tu się odbezpiecza, siłownik chowa nam rurę i kolejne cięgło zabezpiecza. A to wszystko skonstruował Rafał. A dziś wymyślił jeszcze, zobaczcie, gaz na siłownik elektryczny na baterię od wkrętarki. Ach!
Tak, szybko poszedł. Ciężko wyczuć, żeby go nie zgasić.
Coś pięknego, nie? A jak to wszystko będzie tam w kabinie?
Dobra, to teraz co? Przejażdżka?